Zarzuca, ja się od niego potnę, to kurwa kretyn jest. O, ale wiatr, kurwa.
O! Nie łap mnie się, no! Ania!
Nie.
Nie, nagrywam zejście, nie bój się, nie nagrywam ciebie, idź.
Sami się.
Nie, ty idź pierwszy.
Nie będziesz kamerą.
Idź pierwszy.
Kolego.
No idź pierwszy, Sosin, nie rób scen.
Chodź, chodź.
No nie wiem, nie kolego.
<laughs> Nie złapałem tego, kurwa.
Cześć.
W telewizji cię zobaczę.
Zobaczę. <laughs> Zobaczycie w telewizji.
Jak mnie nogi bolą, nie mam naprawdę siły już iść.
<laughs>
Pierdalaj tą kamerą.
Chyba więcej wypij.
No idź.
Kurwa.
Ty, Sosin, po takiej ilości alkoholu każdemu by było ciężko. I z czego, ha?
Jedzie.
Ze mnie, tak, kurwa.
Nie, nie?
No.
Nie, od razu można, ja nie wiem. Ty najebana ciota, to mogę ten. Kurwa. Zlitujcie się, ludzie. Ale do siedzenia głaz. Chyba trzeba usiąść.
Chyba trzeba się wysikać.
Ej, pamiętam.